No to żegnaj, żegnaj, żegnaj. Miło było, dzięki za kawę. O nie, pada deszcz. O nie, pada deszcz. No i trudno. Gdzie ja sobie pójdę? Pójdę sobie gdzieś tu. A na głowę mi pada deszcz. A na głowę mi pada deszcz. Pójdę sobie do mojego kolegi. Dzień dobry, dzień dobry. Nie wiem, czemu państwo nie zamknęli drzwi. Dzień dobry, dzień dobry. No, moja żonka jak zwykle zapomniała. Tylko nie wiem, gdzie ona się podziała. No rozumiem. Wie pan, byłem u mojego kolegi i zamiast iść do domu, to przyszłem do państwa. Nie wiem czemu. Jest pan dziwny. Ej! Ej, no weź, panie. Mogę sobie tu usiąść? Nie na poduszce! A tu? Za blisko poduszki. Pasuje? Dobra. Coś ci ugotować? Nie, nie trzeba. Ja tylko tak przyszłem w odwiedziny. Oho. Kawa, herbata. A kawa jaka? Nie wiem. Nie znam się na tym. Nie na stole, no panie! No to herbata niech będzie. Jak nie wie pan, jaką ma kawę? No proszę pana, ja się nie znam na takich rzeczach.
Widzi pan? Na dworze pada. Tam pada. Widzi pan? I jak ja mam iść do domu teraz? Jeszcze tyle osób dzisiaj chciałem odwiedzić. No wie pan. Też trzeba dbać o niektóre rzeczy. Na przykład u pana trzeba dbać o pański kanał. A rzeczywiście, proszę pana, witajcie widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No, dziękuję panu, że mi pan przypomniał. Witajcie widzowie. Dzisiaj jestem u pana, z którym... No, z jego żoną nie umiem się zaprzyjaźnić. No proszę pana, moja żona jest najmilszą kobietą na świecie. Zawsze mi mówi, jak robić i co robić. Zobaczę, co tam pan tu ma. Nic dla pana. Nie no, emerald. Dasz mi 4 jedzenia, to ja ci dam emeralda. Ty weźmiesz tego emeralda na zupkę. No i cool. Ale też jest drugi poziom. 15 węgla równa się emerald. A za ten emerald możesz mieć 4 steki. To powiem panu tak. Mi się to nie opłaca. To tak, pierwsza propozycja z pierwszego poziomu mi się opłaca, ale nie, druga nie. Druga już jest słaba. Aha, dobrze. Dobra, otrzymaj pan. Nie. Zapomniałem herbaty. Ojej. No co panie, no, zapomniało mi się herbaty. Może być kawa? Jaka kawa? A jaką pan lubi? Mieloną. No to mielona. No dobra, ale tylko niech pan mi pokaże ziarna. Bo coś wątpię, żeby pan mi dał mieloną. No i proszę, to są ziarna. W skrzynce? Oj. Pan w ogóle tu nic nie ma. No co ty, panie, nie powiesz? Chcę być tylko miły. Nie chcę nikomu niczego robić, ale chcę być miły. No dobrze. Widzowie, zostawcie w tej chwili łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo to konieczne. A pan jaki chce komentarzyk do serduszkowania? Jest pan youtuberem.
Oj, no, dobra. Jest pan najgorszym youtuberem, jakiego widziałem. Do widzenia. Napiszcie, jestem youtuberem. To ten głupi gościu wam przypnie serduszko. Ej, tylko nie głupi. To ten gościu wam przypnie serduszko. No, papa. No, papa. Przestało w końcu padać po tylu latach. Nie wiem, co krowy robią w mieście. Zgiń. Ej! Krowo, ty mutancie jeden. No patrz, a jakby jakiś potwór do mnie strzelił, to bym zginął. Wszystko przez ciebie, ty krowo jedna. Mhm. Dobra. Ja se idę wszędzie, gdzie mi się rzecz nie podoba. Haja! Ha, ha. Aż. Jaki jestem silny. O, jaka siła. Ale do rzeczy. Ja idę do domu, bo ostatnio się w moim domu coś zmieniło. Coś się zmieniło. Ej. Ja się upiłem, czy co? Dobra, widzicie. Jakbyście oglądali, to byście wiedzieli, co się zmieniło, a jeżeli nie oglądaliście, to nie będziecie wiedzieć. Tutaj to się zmieniło, to różowe. Tam jeszcze tamto niebieskie. Tutaj tak dałem. Fajnie to, spoko to wygląda. I tutaj coś takiego dałem. W moim pokoju ścianę zamontowałem. Powymieniałem flagi i tu postawiłem dwie. No i tu są skrzynie obrócone. Musiałem je odwrócić. Co mi niestety kosztowało ile? No, stack i 10 diaksów dodatkowych. To bardzo źle. Nie zdążyłem niczego więcej pozmieniać. Tu na środku było właśnie pusto.
Tutaj nic nie robiłem. Dobra. Musicie zostawić dzisiaj 7 łapek w górę, widzowie. Tak. To podejrzewam, że w następnym odcinku filmik będzie chciał się zjawić. O, świnka. Świnka! Świnka! Kopnę cię w dupę. No przepraszam, świnko, przepraszam, nie chciałem. Komuś otworzyłem, a potem policja będzie na mnie. No. Tu jest tak pusto. Brzydko. Tutaj nie ma nic. No, coś tu jest. Tu jest szkielet. Parę. A! Co wy tu robicie? Boję się tu w ogóle chodzić. Ale trochę mnie to denerwuje, więc dzisiaj, widzowie, zakrywam to dirtem w końcu. I pewnie nie będę się tak odzywał. Tak często. Dzisiaj musi być wszystko idealnie. Ej! No i co zrobić, biedny creeperku?
Ja nie mogę się doczekać, aż będzie 20 subskrypcji. Bo wtedy będzie piosenka, tak. Kolejna. Kolejna piosenka. Ale to nie są aż tak ważne subskrypcje. Pamiętajcie, widzowie. Jeżeli chcecie być youtuberami, to pamiętajcie. Nieważne są subskrypcje aż tak bardzo niż widzowie. Widzowie jesteście wy ważniejsi niż subskrypcje. Bo niektórzy mają po milion subskrypcji, ale nie dbają tak bardzo o widzów jak ktoś. No kurde! Ten pan villager trochę mnie denerwuje. Kurde, ten creeper mnie denerwuje. I don't. Jak sobie widzę, ja tu żyję. Co za chamstwo nie dopier...
Widzowie, wpadłem na genialny pomysł. Kto napisze komentarz zdechłeś, to ja wam przypnę serduszko tak. Zdechłeś. To przypinam serduszko. A kto nie napisze, to będę wiedział, że nie ogląda nikt. Jeżeli ktoś nie napisze. Bo ja się staram te odcinki robić. Więc już teraz musicie zostawić łapeczkę w górę, obejrzeć filmik do samego końca. Skurde, głupi creeper! Musiałem go zabić już w końcu, bo mnie denerwuje. Nie wiem, ile będę to zalepiał dirtem, ale podejrzewam, że z godzinkę mi to zajmie. No już trochę zrobione. Zupełnie nie wiem, co ja mam mówić, a co nie. Co ja mam śpiewać, a co nie. O czym gadać, a o czym nie. A co zamiatać, a co nie. Nie wiem, coś teraz takiego głupiego wymyśliłem. Żebyście się tam czasem mamom ta ojcom nie skarżyli, że oglądacie youtubera, który nic nie gada.
Który dirtem robi. Ale widzowie, no ja wam muszę powiedzieć jedną rzecz. Wy możecie się z tym nie zgadzać, ale nuby nie są złe. To źle, że niektórzy oceniacie nuby, niektórzy, większość oceniają nuby jako gorszych od siebie. A tak naprawdę ci, którzy uznają tak, to oni są gorszymi. Nie mówię, że wy widzowie. Ale że na przykład nie wiem. Nie wiem, kogo wam tu wymienić. G-Play. Nie lubię, jak ciągle mu wszystko wychodzi. Spoko youtuber. Tylko subskrypcji ma tyle, a łapek w ogóle. Milion ile? 1 700 000 coś. No, tyle on ma. Łapek mniej niż 10 tysięcy. No i co to za youtuber? Proszę mi stąd akyszować. Zalepić muszę to wszystko. Widzowie, napiszcie komentarz Team Noob. Tak. Kto napisze, ten zaserduszkuję. I tego pozdrowię. Tak. Zrobię tak. Ale żebym go pozdrowił, musi napisać jedną rzecz. T E A M, bo to jest wtedy team, jeżeli ktoś by nie wiedział. Team Noob. Noby. Ny, oby. Przepraszam. Ny, o, oby. Tak. I musi napisać dodatkowo w tym komentarzu: zostawiłem łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem.
Wiecie, czemu wam taki komentarz dałem? Żebym kogoś pozdrowił? Bo jak pozdrowię, jak ktoś tak napisze, to będę wiedział, że on lubi też nuby. Bo ja wam, widzowie, mówię, nuby nie są złe. Nuby właśnie są wręcz przeciwnie. Są niekiedy mądrzejsze od tych koksów. Ojej, ojej. Muszę całą ekipę zebrać. Na Minecraft szkołę, tak. 7 łapek w górę, Minecraft szkoła. I jak będzie 7 łapek w górę, to ja od razu wrzucam Minecraft szkoła. Tak. Jeżeli nie będzie 7 łapek w górę, nie będzie Minecraft szkoły. Czyli wtedy nawet nie będzie Daniuksa. I kogo nie będzie? Fimi. Nie będzie albo Małgośki, albo Aniołka. Bo z tym aniołem nie mogę się skontaktować. Biedny anioł. Ciągle w niebie. Ciągle pomaga i kurczę. Tak bardzo bym chciał robić live. Jeżeli, widzowie, byście chcieli live'a, żeby były live'y, to naprawdę jak macie jakieś gry, gdzie grają inne osoby, na przykład powiedzmy Among Us, Brawl Stars, nie wiem, co by tu jeszcze, gry drużynowe, no to i tam można pisać, nie? Roblox powiedzmy. No to piszcie tam. Kto zna angielski, to po angielsku, kto polski, to po polsku.
Piszcie, to wtedy do live. Jeżeli będą subskrypcje, to będą live. Bo wystarczy tylko 1000 ponoć. Nie wiem dokładnie, więc tylko tak mówię, że ponoć. Dla ciebie pragnę żyć, chcę przy tobie zawsze być. Ciekaw jestem, kto do mnie pisze. Już kończę tu, a jak kończę tu, to kończę odcinek. Tak. Podejrzewam, że takich odcinków, gdzie będę musiał zalepiać dirtem, będzie nie wiem, 5 minimum. No. O nie. Ty mi tu nie będziesz, kurde, siedział. Nagle umarłem. Dobra. Wiem, że tu creepery, szkielety, zombie nie będzie. Zwłaszcza mi chodzi o to, żeby creeperów tu nie było. Kurczę, ale jestem głodny, zaraz sobie coś zjem. Aż mi boli w brzuchu. Nie lubię wtorków, nie lubię wtorków. Napiszcie, widzowie, jakiego dnia tygodnia nie lubicie. Ja nie lubię wtorków. Ja nie lubię w ogóle, wprost nienawidzę wtorków. Wtorków i No i jakich tu jeszcze dni? Niedziela, sobota jeszcze wytrzymają. O nie. Nie wiem. Ja ogólnie to najbardziej nie lubię wtorku. Wy napiszcie, widzowie, jakiego wy dnia nie lubicie. Dobra, cały odcinek kurczę zszedł. Na tym. Co tym razem? Tutaj już kurde te potwory mogą być. Dobra, ja, widzowie, z wami serdecznie się żegnam. Jak wyląduję. No. Ja z wami, widzowie, się żegnam. Wpadajcie na kanał Krabski Games, Games inaczej. Wpadajcie również też na kanał Roxana Kobierska i Kuba Kobierski. A ja z wami się żegnam. Elo.